Siemaneczko, z tej strony Jester9. Dzisiaj sobie zagramy w nietypową grę. Nazywa się ona Pokemon Quest. Nagrywam również inne gry, nie tylko Brawl Stars, Age of Magic czy Akinatora. Nagrywam też właśnie tak jak mówiłem, Pokemon Quest, Football Strike, Robloxa i Stock Cars. Ok. Gramy sobie w Pokemon Questa. Wszystko sobie usunę. Ok. Uruchamiamy. <coughs> Ok, będę grał bitewkę. A i koniecznie, jeśli chcecie się dowiedzieć więcej, obejrzeć moje filmiki, to subskrybujcie kanał, zostawiajcie i zawsze przyjdzie wam moja wiadomość. A, bo już zacząłem wcześniej, ale teraz chciałam nagrać filmik na kanał, żebyście mogli go obejrzeć. Okej, teraz strzał Onixa. Onix jest bardzo dobry. A i piszcie w komentarzach, jaka jest zupka na Staryu, bo ja bardzo uwielbiam Staryu. Myślę, że wy też. Więc bez przedłużania czekamy, aż nasz Pikachu przyjdzie. O, jest i nasz kochany, najlepszy Pikachu. Pikachu jest bardzo dobry. Co to jest? Co to znaczy? Powiedzcie mi, co to znaczy. Napiszcie w komentarzach, co to znaczy, bo ja nie mam pojęcia. Okej. Chyba zablokowanie mocy.
Okej. Pokonamy bossa. Nie całej planszy. Ja nie chodzę po kolei, więc nagrywam dużo odcinków. Jeśli zdobyliście Staryu i pamiętacie, jaka na niego zupka, to pamiętajcie, piszcie w komentarzach, jaka na niego jest zupa. Bo muszę mieć tego Staryu. Okej. Teraz Pikachu do akcji. Okej. Myślę, że trzeba użyć tej techniki. Okej. Atakujemy cię, Golduck. Czy jak na... O nie, Pikachu też pokonany. Okej, jest tylko jedna sensowna opcja. Jej. Okej. Wcale się ciebie nie boimy. Za chwilę przyjdzie Sandshrew na pomoc. Szybko, szybko. Sandshrew. Okej. Sandshrew już jest. Sandshrew przyszedł w samą porę. Pikachu też. Popatrzcie. Pikachu jest najważniejszy. Bo wszyscy w moim składzie są równi, ale Pikachu był moim początkowym. Mam go od samego początku gry. Okej. Pokonaliśmy go. Dostajemy nagrody. Robimy zupkę i piszcie w komentarzach, jaką mam zrobić zupkę. Oczywiście na Staryu czy i na kogo chcecie. Wybierzcie, czy Staryu, czy jakaś inna.
Okej. Dostałam dużo fajnych rzeczy, więc zrobimy sobie zupkę. Jesteście ciekawi, jaka wypadnie mi postać? Okej. Wracamy. Kupuję sobie. Okej, możemy zrobić naszą zupę. Czekajcie. Okej. Po jednym z każdego rodzaju. Odbierzemy sobie quest. Okej, tutaj mamy w challenge'u. O, 5. <clears throat> No niech będzie. <clears throat> Teraz będziemy mogli otworzyć zupkę. Więc, tak jak mówiłem, tak. Jaka wyszła mi zupa? O, fajna. Okej. Sprawdzimy, jaki Pokémon nam przyjdzie. Nie no, wywaliłam. No niech będzie. I który masz level? Pierwszy słabiak są. O, przyszedł mi Pokémon. Teraz zauważyłem. Popatrzcie. O, ten to się jakoś... Tego sobie... Okej. Ej, edit ten. Zamieniamy sobie tego hipcia. Tutaj idzie, a ty, kolego, spadła. Ten kolega sobie pójdzie papa od nas. Okej, bo on jest słaby. A, pole... O. Tak. Okej, pokażę wam. I teraz patrzcie. Spadła. I podwyższyłem.
Nic sobie. Okej. Ale przynajmniej sprawdzimy sobie rundkę naszym nowym Pokemonem. Sprawdźmy, czy on ma dobre start. Ja ci on ma dobrze. Dobre. HP. To jest HP. A w ataku nie jest za dobry, ale okej. I bierzemy go do składu, bo on jest dobry. Okej. Nie wyrzucam tak Pokemonów często. Lubię mieć Pokemonów, tu. Okej. Wejdziemy w Pokédex. Zobaczymy sobie Pokemony. Fakt, to jest ostatni. Okej. Piszcie, kto jest lepszy, Sandshrew czy ten hipopotam. Piszcie w komentarzach. Przejdziemy sobie na tą mapkę. Zrobimy tak. Gramy sobie. To sprawdzimy sobie hipopotama na tej mapie. Dziwny ma atak. Ale sprawdzimy. Okej. No, lubię ten skład. Nie wyrzucam Pokemonów, bo chcę, żeby Pokemony się bawiły. Strzelam. Myślę, że wy też nie wyrzucacie swoich Pokemonów. No, tylko tych, którzy są słabi. Jak Golden, który mi przyszedł, ale już dawno go wywaliłem. Weźcie go. No, ma dużo. Mówili, że ma dużo HP. Co to było? Do cholerki. Nie słyszę. Dziwne to było. Tak.
Za chwilę Hipo potem przyjdzie. Okej, niech teraz grają same, bo nie chce mi się przyciskać. Jakoś mi nie przypomina Gluma. Czekaj. Może przyjdzie mi jakiś fajny Pokémon po tej rundzie. Okej. Szybko, tak. Moje Pokémony dają radę. Chociaż Pikachu słabiutko. Ale najlepiej sobie radzi Onix. Najlepiej. No, symulator by mógł włączyć wianie. Okej, a przejmuję stary. Jej! Okej. Sprawdzimy czy. Okej. Na pewno Pikachu został podwyższony. Nie. Okej. Chociaż nie lubię zbytnio wyrzucać Pokemonów, ale niektóre no powyrzucałem. Okej, myślę, że to tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.